Siemanko, jest z tej strony Matej i witam was w kolejnym odcinku naszej serii z Farming Simulator 17 Big Farm sezonu drugiego. No i dzisiaj ze mną jest Borat.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku jedziemy sobie zasadzić ziemniaki. Borat będziemy tutaj uzupełniał nawozem i ziemniakami, chociaż mi się to trochę dziwnie, żeby na ziemniaki w worku, bo ziemniaki to się bardziej powinno z łychy ładować i z przyczepy i z taśmociągu najlepiej, no ale że ziemniaków nie mamy, no bo nie ma jak, no to musimy sobie poradzić w taki sposób, że niestety z tych worków będziemy korzystać. Mamy tutaj kupiony największy dostępny siewnik z grze od Grima, siewnik sadzarkę w sumie i case'a na wąskich bliźniakach. No, tak żeby to ładnie wyglądało jakoś. No. Coś jeszcze? Chyba nic. Możemy jechać na pole. Tutaj sprawdzałem, czy można właśnie z tych ziemniaki sadzić. Tutaj mam 45 ten, tam ten, więc no. I dobra. Jedziemy. Mam nadzieję, że nie będę zajmował całej drogi, bo w sumie jest to szeroki zestaw. Ale myślę, że tu są amerykańskie drogi, więc tutaj zostało to przewidziane pod to i nie powinno być problemów. Ty tam jedziesz?
Aha.
Ty tam trochę wolniej możesz, bo nie masz po pierwsze nie...
Wiesz, to jest Ameryka, to ten. Wszędzie powinna być czteropasmówka, nawet na samą farmę.
To jest czteropasmówka, tylko no z tamtej strony.
Trochę dalej, przez wieś leci.
No. Ale w Amerykanie jak się jeździ, to też są dwupasmówki. Nie, trzypasmówki są nawet, a nie tutaj dalej. Spokojnie. Starałem się dobrać pole mniej więcej tak, jak mówiliście mi na live'ie i jeszcze według zasad, czyli pole powinno być w miarę płaskie, żeby tam nie było problemów z kopkami później. Więc znalazłem w miarę takiej, można powiedzieć, optymalnej wielkości pole i powinniśmy sobie dać radę. Tutaj mamy buraki, na które też pewnie się kiedyś wybierzemy. A no co do ziemniaków, no to właśnie zaraz sadzimy. Jedno pole z burakami już zostało skoszone, co prawda takie malutkie strasznie, ale jest. No i tutaj jest nasze pole. Tak, domyślam się, że to jest ono, bo byłem tutaj tylko raz pick-upem, tak, to jest to pole. Byłem tutaj tylko raz kupić je. Okazało się, że właściciel nic nie siał, więc nawet na naszą korzyść wyszło. No i teraz ja tu muszę poczekać, aż Borat dojedzie, załaduje mnie, no i będziemy działać. Ja się za ten czas jeszcze rozłożę przy okazji. Co tutaj? Aha, dobra, tam się zbiornik widzę rozkłada.
Ale ty już jesteś załadowany, nie? Na pierwszą transzę? Czy dopiero cię muszę ładować?
Co?
Ty jesteś załadowany na pierwszą transzę.
Musisz mnie... Nie, musisz mnie załadować.
Aha.
Czekaj, czy się da coś otworzyć? Nie da się tak w innych siewnikach.
A czemu tak? W sumie? Siewnika nie może załadować ten?
No nie kupuje się siewnika z wyposażeniem. Siewnik niestety nie jest wyposażony od razu w ziarno.
No to wiadomo, że nie będzie z ziarnami.
Trzeba go ten... Wiesz co, odbezpiecz sobie pasiory, bo nie wiem, czy ty widzisz, bo to są te Bo być może brak synchronizacji trochę popsuł tutaj szyki.
A, wiem. Nie, widziałem je, tylko <laughs> zignorowałem.
Trochę do góry widły. Aha, no to. Aha, obciążnik sobie też zostawiłeś, no to nie było zbyt mądre posunięcie. Wiesz, praktykant.
Obciążnika zaraz wezmę. Czekaj. Tu.
Trochę do góry widły jeszcze, do góry, bo zepchniesz tę paletę. Do góry. Końcówka do góry. Końcówka. No bo pchasz tą paletę.
Spokojnie, dam sobie radę.
Do góry końcówka. No dobra, ja nie patrzę. I tak, to jest nawóz. Tak, to jest nawóz. Nawóz musisz gdzieś bodajże tutaj. Nie wiem, tutaj jest opcja nawozu, ale sam szczerze powiedziawszy nie wiem, gdzie się go tutaj ładuje. Przypuszczam, że gdzieś w to miejsce. Nie wiem, podjedź tutaj, zaraz zobaczymy. No ale nie przez tego.
Czekaj, mam ten. Nie, na razie nic mi nie wyskoczyło.
No. Może z tyłu jest coś. Byli kierowcy od siedmiu boleści, teraz będą... Sypie ci tam coś? Nie, nie obywa ci nic. A tutaj jest nawóz, dobra, tu chyba. Tu się sypie nawóz, czy tu są też ziemniaki? Czekaj. No ale nie, spróbuj tutaj. Widzisz?
Nie mogę tego tu po prostu wrzucić i mi zniknie.
No nie właśnie, musisz z tego, ale... Jak się nam nie uda, spróbuj tutaj. Tutaj, tak niżej opuść. Oj, tutaj spróbuj. Chociaż nie, tutaj też mi się wydaje, że tu ziemniaki powinny być. No tak, tu jest w sumie ten, nie? Rozprowadzacz. Ej, wafel.
Ej, co to? Ty czekaj chwilę, bo przez chwilę mi coś wyskoczyło i pisało, że jest 1000 na tym.
Tak to... No to 1000 to jest na... W tej tutaj, tym. Ale kurna, no nowy siewnik już chcesz pobić. Dobra, wiesz co, wycofujemy się z tym planem
Czekaj, czekaj, wyjmę to stąd.
nawozu, bo nie wiemy, jak się tego używa. Nie wiem nawet gdzie, jakbyście wiedzieli gdzie, to dajcie znać. Chyba że po prostu go manualnie uzupełnię, ale... Nie, postaw... No bo dobra, już odłóż, jak już tam... Te zielone teraz będziesz kładł. No ale... Ty to praktykant jesteś taki... No ładnie sobie poradziłeś z odłożeniem, ale... Nie powiem, że to było profesjonalnie zrobione. Dawaj szybko, no.
<laughs> No wiem, że nie. Ja się cieszę, że chyciło tak jak trzeba.
Teraz się staraj to profesjonalnie robić. Wiem, ja sobie radzę na kamerze z wewnątrz, ty nie musisz. Więc ty sobie możesz pozwolić na kamerę z zewnątrz, więc...
No, nie aż tak.
Spokojnie, spokojnie, muszę mieć odpowiedni widok.
No nie wiem, ja tutaj nawóz, no to jest... No tutaj jest opcja, chyba że... Aha, dobra. To chyba nie o ten nawóz chodzi, tu chyba trzeba ten płynny lać. No tak, w sumie to są zbiorniki, no to się wszystko wyjaśniło, dobra. Więc nie było tematu, zawaliliśmy sprawę. O, no ale tak to nie syp. <laughs>
<laughs> Co?
Dobra,
Co? Źle?
idź po następne. Coś tutaj jest. Dobra, już coś ziemniaków mamy. Wysypiesz jeszcze te 4 palety, potem pojedziesz. No dobra, to po prostu będziemy więcej razy pryskać. Przyjedziemy tutaj, raz przyjedziemy, rozwieziemy nawóz ręcznie. A no niestety, nic nie poradzę. Ja myślałem, że to się właśnie sypie, bo zawsze jak w tych siewnikach było, to zawsze się sypki nawóz dawało, a tutaj widzisz, tu chyba chodziło o ten, na zdrowie.
A, dzięki.
O ten płynny nawóz chyba, no. Znaczy no, nawóz. Tę mieszankę jakąś tam do ziemniaków potrzebną. No dawaj, dawaj. A tu, nie, z tyłu można stawać? Gdzie tu można stawać, żeby niczego nie urwać? Tu chyba nie za bardzo. To sobie na dyszlu stanę. No dawaj, Andrzej, podjeżdżaj.
O, co tu? O, je.
No. <laughs> Dobra, jeszcze po następne. Ej, ej, ej. Bo lakier obrysujesz. Czekaj, ja to szybko sprawdzę. Mam teraz dwie palety, mam 24%, czyli jeszcze... Ej, ej, ej. To nie jest wyścigówka. Andrzej.
Co?
Bo cię zaraz wyzywają, że nie umiesz grać. Nie szarżuj tak.
Nie.
Dawaj, dawaj, bo mi tutaj...
Chciałem szybko przejechać na tyły.
No ale mógłbyś tak dojeżdżać do końca, a nie tak od razu, wiesz, siup i siup, tylko dojechać trzeba było.
Ale bałem się, że wiesz, zepchnę drugą. Znaczy to wcześniej w sumie, tak?
No nie zepchniesz, bo najpierw się widły nabijają, dopiero później jak już dopchniesz. Nie, ale amigo, tak to nie zrobisz tego. No dobra, no. Jeszcze jedno, tak? Dobra, jeszcze jedno i już za chwilę ruszam. Wiem, że was trochę męczy, bo wiem, że nie lubicie jak ja chodzę, gonię i nic nie robię. Zaraz się tym zajmę. No takie są uroki rolnictwa. Raz jeden musi trochę poczekać, zanim drugi podjedzie, załaduje go. Nie, znowu drudzy mówią, żebym trochę się zmieniał, trochę tu, trochę tu. No dobrze, no to załadowałbym ja. Zasadziłbym ja. Więc co by miał do roboty Borat? Więc, no właśnie, więc skoro już tutaj jest, to niech on coś tam swojego porobi. Niech dołoży swoją kapkę ciężkiej pracy. No jeszcze, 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 jeszcze teraz podnoś. Jak ty żeś tu nabił?
Widłem.
Chyba krzywo, ale trzyma się.
<clears throat> No dobra, dawaj to i ja już jadę. I wiesz co, te niebieskie możesz rozładować, jakby ci się nudziło. No tak z takiej wysokości to się nie sypie, no ale to też w ogóle ziarno leci, a powinno lecieć ziemniaki. No ale tak jak mówię, nie mamy ziemniaków. Tak to by się najchętniej z łyżki albo z przyczepy przez taśmociąg ładowało. Dobra, to ty teraz wracaj na farmę, te niebieskie rozładuj, załaduj te zielone i wracaj tutaj, dobra?
Dobra.
Ja tutaj sobie znacznik o ten się powinien rozłożyć. Tak jest, dobra. Bliźniaki są, nie będzie problemu. Jeszcze nówki takie nie śmigane, dobra, udało się, udało się. Pojadę kawałek. Dobra, ale to szybko znika, ty to się tam spiesz, bo to widzę.
O, szlak by to. O je, perfekt. Zapomniałem pasy zapiąć.
Aha. Dobrze, jest dobrze, idzie dobrze, dobra, można śmiało jechać. Jedziemy. Ale one szybko uciekają, te ziemniaki, szybciej niż zboże. Nie przypuszczałem, że to tak będzie. Także się tam śpiesz.
No dobra, ale my tam tak dużo tych nie mamy paczek z tego co patrzyłem.
No wiem, ale no myślę, że na to pole starczy. Przypuszczam przynajmniej. Mam nadzieję, że jakieś palety nie stracę wyjście ewakuacyjne. Mam nadzieję, że jakieś palety nie straciłeś, nie po drodze.
Nie, nie, wszystko było ok.
No to fajnie. Dobra, znacznik jest. Tutaj końcówka nie jest kultywowana, tak, bo to są te farmingowskie pola, więc raczej jej nie chwyta. Albo ja też krzywo jadę, niewykluczone. Za chwilę będziemy po znaczniku jechać, to będę pewny, że jadę prosto. Teraz się mniej więcej staram tak, żeby ten błotnik tutaj, ten kant błotnika jechał tak na równo z tym, z krańcem pola. No i zobaczymy. Ja mam bliźniaki, czyli nic nie będę ugniatał. Teoretycznie. A po co takie te bliźniaki się zakłada, to sam do końca nie wiem. Chyba że ty masz, Bola, jakąś teorię, ale wątpię. Skoro ja nie mam, to ty tym bardziej.
Ale które bliźniaki?
Przypuszczam, że one, chodzi o to, żeby później ten sadzarka miała lepsze warunki do wgryzienia się w glebę, to żeby po prostu ten ciągnik tak nie naciskał na tą glebę, żeby się ten ciężar rozłożył. Znaczy po to ogólnie są bliźniaki, tak? Ale dlaczego te bliźniaki muszą być akurat nie wąskie? Bo jak tak obserwowałem te filmy, te typowo amerykańskie i nie tylko, to zawsze John Deere są, albo John Deere, albo też właśnie Case'y, czy tam nawet New Hollandy, jeżdżą na wąskich oponach i podwójnych. Podwójne rozłożenie ciężaru. A dlaczego wąskie? To sam do końca nie rozumiem. Pewnie, no tak mówiłem przed chwilą, że przypuszczam, że to jest po to, żeby tej gleby tak nie wgnieść. Chociaż być może to jest durna.
No to tak masz wąskie do tego, nie? Do pryskania.
Wąskie, żeby nie gnieść, tak, ale ogólnie jak ludzie jeżdżą, sadzą ziemniaki, to ogólnie rozumiem jeszcze jak jechać na podwójnych, jak się coś opryska, jak się pryska te ziemniaki, to rozumiem. Ale jak się sadzi, to bliźniaków nie rozumiem. Chyba że zakładają już na zapas i potem już nie ściągają.
Może pryskają od razu po tym?
No nie, no bo jedzie z siewnikiem, no może też, ale zaraz po tym jadą i pryskają, ale ogólnie do siewu mają zawsze założone. To jakby ktoś wiedział, po co tak się robi, to... No bo u nas w Polsce to wiesz, 30 nie jest za bardzo ciężka, no to 30 sadzarka dwurzędowa i jedziesz, nie? Tylko wiesz, tam masz nacisk dwóch rzędów, sam traktor nie jest ciężki, a tutaj traktor już swoje waży i ma też dość spory siewnik za sobą. No nie wiem. Znaczy czasami nawet widziałem takie konfiguracje, że John Deere na przykład miał z tyłu założone podwójne wąskie, a z przodu tylko pojedyncze wąskie.
Mhm.
Pewnie no z tyłu coś nacisk. No bo w sumie tak, no bo tutaj nie ma kół, znaczy są kółka z tego, są jakieś kółka. Ale może w tych siewnikach co oni mieli nie ma. Dobra, nie wiem, nie wnikam. Jak mi ktoś napisze, o co to chodzi, to będę bardzo wdzięczny. No a póki co nie ma co narzekać. Grunt, że się sadzi. I że z każdym przejazdem no, pieniędzy mamy, jeszcze mamy spokojnie nam myślę starczy na dwa narzędzia, na przeładowczego. Nie pamiętam jaki, on chyba Holmera jest ten przeładowczy. I jeszcze no tą Grima chyba do ziemniaków. Tego dużego od razu. Nie będziemy kupować na traktor, tylko od razu kupimy cały kombajn, potężny zestaw. No i będziemy nim tutaj, znaczy kto będzie, ten będzie, ja przypuszczam, że będę.
No, spoko.
Usypiemy sobie gdzieś górkę na środku pola, no i potem przyjedziemy sobie tą przeładowczą i będziemy to zbierać. No bo co?
Aha.
No i potem zawieziemy to na farmę. I teraz kolejne pytanie, chociaż to nie jest do końca, znaczy ja bym się sam to dowiedział, tylko nie za bardzo chce mi się odpalać drugiego save'a i to testować, czy to tak się uda. Bo tutaj w farmingu, zaraz zresztą pokażę, muszę tak myszką przekładać, wiem, że to jest niefajne. DPI sobie zwiększę, to nie będę musiał, dobra. Chodzi o to, już tylko się nawrócę, dajcie momencik. Odbijamy w drugą stronę. Chodzi o to, że, uwaga, uwaga, tutaj mamy pokazane tak nasze zasoby w zbiornikach. I mamy też ziemniaki. Czy ziemniaki wejdą przez te kraty? Bo teraz skoro można napełnić sadzarkę do ziemniaków z tych palet ziemniak ze zbożem, znaczy z tych no worków z nasionami, to przypuszczam, że też można tam wsypać ziemniaki. Ale jeżeli, wiem, że to jest trochę nierealne, ale uprościłoby nieco grę. Dajcie znać, czy wypróbowaliście tam wsypać i czy da się wsypać, a jeżeli nie, no to my sobie tam wysypiemy, mamy obok taką dużą wiatę, więc sobie do niej będziemy sypać. Przeżyjemy i tak, i tak sobie poradzimy. Ja tylko się pytam. W sumie i tak sprawdzimy za kilka odcinków, czy się da.
Ale zobaczymy. Tu nie było orka robiona, więc 10% już poszło od razu. To trzeba przyznać niestety, że jesteśmy 10% plonów w plecy, ale będziemy 3 razy pryskać, więc 90% będzie więcej. Tak to przynajmniej, bo 30% to jest jedno pryskanie, więc prosta matematyka, będziemy pryskać 3 razy. Będziemy mieć 3 razy 30, 90%. Także proste widzę. Rozłożył się z tamtej strony? Nie, no to trzeba go rozłożyć, tak? I znowu trzeba się będzie cofnąć. Nawet się dość przyjemnie jeździ. A nawet nie jest tak źle, dopiero jeszcze 2 tony mam na siewniku, więc spokojnie. Ty tam chyba załadujesz ile? Nie wiem ile. Ileś tam?
Ale w sumie mogę załadować ile? Czekaj. Zostało mi jeszcze
Mógłbyś załadować te palety do oprysku, ale one są po pierwsze ciężkie, to by nie wiem, czy ty byś się tam potrafił z tym wymanewrować.
7 mogę max.
Bo mimo obciążnika i tak go przeważa, a no nie, dobra, odpuścimy sobie to. I tak już od połowy pola się nie opłaca. Musimy sobie poradzić w inny sposób. A dlaczego ziemniaki, a nie buraki na przykład? Siew buraków, czy tam sadzenie buraków? Tylko siew akurat sadzenie ziemniaków akurat nie się trafiło. Według mnie jest to ciekawsze. Bo z siewnikiem już nieraz na nagraniu jeździliśmy. A z taką sadzarką no w 17 pierwszy raz dopiero jadę na nagraniu, więc ja nie lubię się powtarzać, nie lubię. Wiem, że rolnictwo wymaga tego, żeby się powtarzały niektóre czynności. Na przykład takie czynności jak koszenie trawy, czy tam wywóz obornika, no to na wywóz obornika nie jest, czasami niektórzy trochę dłużej trzymają ten obornik, żeby go później wywieźć, trochę więcej. Ale takie sprawy jak żniwa, no to są coroczne sprawy, tak? I tego się nie da pominąć, to musi być. To się musi powtarzać. Choćbym chciał czy nie. Ewentualnie, żeby nie było, że to samo, to mogę zmieniać rodzaj zboża, wiecie, pszenica, owies i tak dalej, te takie tam sprawy. Nie ten znacznik. Dobrze, że zauważyłem. Dobra. Mimo tego zwiększenia DPI dalej muszę 2 razy obracać tą myszką. No, odsunę sobie ją tu, może się uda na raz.
Przywozić ci wszystkie te skrzynki, czy...
Wiesz co? A przywieź tak z 6.
No to okej.
Chociaż tak, 4 mi starczą na tutaj. Tu jeszcze zrobię ile? Na przejazd tracę około pół tony chyba. Tak? Dobrze myślę? Zaraz zobaczymy. Zaraz się upewnimy, o co chodzi.
Teraz mam 200, jestem mniej więcej w połowie pola, tak? Nie, jestem trochę za połową pola. Ciężko jest mi to oszacować, nie sprawdzałem tego, mogłem sprawdzić. No ale tak 4, 5 przywieź, no. 6 maksymalnie. Tam dużo takich nie ma. Tam jest ile? Jedna powinna zostać chyba, jak przywieziesz 6, tak? Czy ich tam 4?
Jedna, no.
No.
Ja mam tam 7 ich wszystkich.
Byłem tam dwa razy już, teraz na początek sezonu przywiozłem, wszystko poszło, potem też poszło i teraz też poszło, więc trzeba będzie jeszcze raz się hopsnąć po to kiedyś. Ale te palety to tak jak mówię, <laughs> mimo że był już update farminga, właśnie jak ktoś nie wiedział, to był update farminga, polecam. Steamowa wersja się sama zaktualizowała, ale wersje pirackie wiadomo, nie będą miały dostępu do aktualizacji, przynajmniej póki ktoś nie skrakuje. A wersje te, no to farmingsimulator.com, oficjalna strona, prawy górny róg, zakładka updates i tam macie update 1.4 na chwilę obecną do farminga 17. Czy coś nowego, jakieś zmiany? Ja zauważyłem osobiście, dodali pasy na pick-upy, że już można na pick-upach coś przewozić.
Na pick-upa?
Więc duży plus, bo są 3 pasy na pick-upie, no tam na pace z tyłu, więc duży plus.
O, fajnie.
Już chyba nie będzie nam potrzebna jakaś większa przyczepa do transportu wełny, bo pick-upikiem będziemy wozić. Kiedyś to było strach wozić, bo ładowało się tego mało, bo wchodziły max 2, zamykało się klapy i jeszcze było chwiejno, a teraz nałożysz nawet 4, bo możesz drugie piętro nałożyć. Co prawda ten pick-up to już będzie stękał całkiem, bo 200 koni, więc powinien sobie poradzić z uciągnięciem tego, tylko zawieszenie mu strasznie siada, bo wiesz, jedna paleta z tego co policzyłem waży chyba 2 tony, no, albo tonę? 2 tony chyba, bo tam 500, 500, tam 4 paczki po 500 wchodzą, więc teoretycznie wchodzi nam tam 2 tony, więc skoro mamy już takie dwie, to mamy już 4 tony, a skoro mamy tego 4, to mamy 16 ton i 16 ton to już tak myślę na taką, no na ciągnik jeszcze, tak, ciągnik ciężarówka, takie okolice, a nie osobówka. Chociaż pick-upy no jednak też są takie trochę pod transport przewidziane, ale raczej nie na taką skalę, nie na taki ciężar. Ale jechać jedzie. Stęka, ale jedzie. No zostało nam niecałe 4 minuty, bo już piąta za chwilę, 21 za chwilę wybija. A ty jesteś gdzie? Bo mi się tutaj kończy.
Załadowałem właśnie wszystko.
No to zasuwaj do mnie. I chyba pół, niecałe, trochę mniej niż pół zrobiłem. To teraz te twoje powinny wleźć spokojnie.
No, zostało mi 200 kilo. Zobaczymy. Dojedziemy do końca. Borat powinien już być tutaj w okolicach. Ja już nawet nie będę nawracał, ustawię się mu tutaj do załadunku. W sumie dla niego to będzie wyładunek, dla mnie załadunek, więc jak tam kto sobie chce, tak sobie można tłumaczyć. 41 kilo mi zostało. I nie wiem czemu, ale to tutaj, te podajniki zawsze mi się kojarzą, że one jajka podają. A to są wszystkie są idealnie tak samo, takie same kształty jak jajka normalnie. No wiadomo, ziemniaki są różnego kształtu, są różnorodne, ale tutaj te podajniki są, no w tych podajnikach no to jest, no jajeczka, bo zobaczcie, wszystkie takie same, idealnie równe.
No. <laughs>
Kolor taki trochę nie bardzo, no ale... Dobra. Zgasimy go może, bo jednak trochę pali bydle. No, case'ik też fajny, Optimum zakupiony. Specjalnie dla tej roboty można sobie powiedzieć zakupiony, bo szukałem mocnego ciągnika i żeby można było mu założyć podwójne bliźniaki. Uparłem się, dopiąłem swego. Kupiłem, można było chyba kupić nieco tańszy jeszcze ciągnik, ale uznałem, że nie mieliśmy case'ika na farmie, więc kupiliśmy case'ika. No i fajnie.
Case'ik dobra rzecz.
No, zwłaszcza, że jemu te bliźniaki można zdjąć, założyć szerokie i też się nadaje do roboty. No, jak tam ci idzie?
No jadę.
Na jakim etapie?
<laughs> Powoli. No mapce se sprawdź jakby coś.
Na jakim etapie? Okej, dobra, to teraz kto mi zgadnie, ile tu jest rzędów w tym momencie, ten, nie wiem co, dostanie jakiś medal, wyróżnienie ode mnie.
Dojeżdżam powoli.
Tak bez, no.
Ten gościu odgadł, napiszesz w komentarzu.
A sam nie wiem, nie, bo teraz będę musiał liczyć, dobra, odwołujemy to.
Pozdro.
<laughs> Bo będę musiał liczyć, ile tego jest. No teraz jak tak przeszłem koło tego, no to każdy sobie może zatrzymać nagranie i policzyć, także nie róbcie tego. Nie ma sensu. Odwołujemy to, nic nie dostaniecie.
<laughs>
Chyba że kopa. To może się dostać. Kopa przez internet zawsze mogę sprzedać. No jest, jedzie torpeda. Dawaj tutaj. Hamuj, hamuj! Dobrze załadowałeś? No dobra, masz szczęście. No, podjedź tak, żeby ci było wygodnie. No, obciążniczek został, jest doświadczenie, widzimy, praktykant się uczy. Tylko jak będziesz cofał, nie wjedź na pole. Nie wjedź na pole! Teoretycznie jest tak, że jak już jest zasiane i się na to wiedzie, póki jeszcze nie ma fazy wzrostu, to się nie obija, ale no nie rozwalajmy grządek.
A nie, to ogarniam to.
Już są ładnie ułożone. Wiesz co, pasiory.
No wiem właśnie, najpierw sobie specjalnie...
Ja ci tu pomogę.
O, dobra.
Po co spinasz pasy, jak nie trzeba? Jak nie mają to trzymać. Dawaj, dawaj, Andrzej. No, mamy 25 minutę, więc ja już raczej w pole wyjechać nie zdążę. Ale ty tutaj sobie ładuj.
O, trochę do przodu. O. Trochę wyprostuj widły jeszcze. O właśnie, i tak powinieneś z każdą przyjeżdżać. Musisz te widły na prosto zawsze trzymać, żeby to równo leciało. No a to, że leci zboże, a tu się teraz magicznie na ziemniaki zamienia, no to już musicie wybaczyć. Już po raz kolejny to powtarzam, ale uroki farminga i no my nie mamy ziemniaków. Można było kupić jakieś pole z ziemniakami już zasiane, zasadzone. Ale nie, my robimy po swojemu. My nie będziemy na cudzych tych się tam opierać. My mamy swoje własne metody. Skuteczne, jak widać, bo pieniędzy mamy, zapotrzebowania też. No delikatnie.
No.
Wyładuj tam, no. 25 minuta wybiła, także w dzisiejszym odcinku był ze mną Borat.
No, czekaj chwilę. Tak. No, na razie.
I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć, czołem i do następnego.